Ulica Nowowiejska w Mławie będzie nieprzejezdna do siódmego kwietnia. Czasowe zamknięcie drogi jest związane z budową kanalizacji sanitarnej w tym obszarze miasta. W związku z tym mieszkańców i podróżnych czekają utrudnienia w ruchu.
Trzeba liczyć się z tym, że ulica Nowowiejska na odcinku między Rondem Solidarności a trasą krajową numer siedem jest nieprzejezdna. Łącznie z tym, że linia numer trzy Mławskiej Komunikacji Miejskiej nie jeździ już tą trasą, oczywiście czasowo, tylko na rondzie Solidarności skręca autobus w ulicę księdza Maksymiliana Marii Kolbego i tam kończy swój bieg tuż przy cmentarzu komunalnym.
Budowa kanalizacji sanitarnej na terenie aglomeracji Mława w obszarze A dwa to jedna z części wieloetapowego zadania, jakie od dwa tysiące szesnastego roku realizuje miasto. Koszt tego przedsięwzięcia w całości to blisko dwadzieścia siedem milionów złotych.
Podłączonych zostanie ponad dwa tysiące czterysta użytkowników tej sieci. Co więcej, na terenie Mławy powstanie dwadzieścia kilometrów zupełnie nowej sieci. Oczywiście wiąże się to też z tym, że sieci podziemne, aby położyć, trzeba rozebrać albo zniszczyć nawierzchnię dróg, więc burmistrz miasta Mława, pan Sławomir Kowalewski, przymierza się do tego i planuje remonty, przebudowy, szczególnie tych tras i tych jezdni, pod którymi były układane sieci kanalizacyjne.
Urząd Miasta rozpisał już przetargi na projekty techniczne dwudziestu dwóch nowych dróg. Tam, gdzie będzie to możliwe, oprócz jezdni zostaną zbudowane także ścieżki rowerowe.